Jak to dokładnie szło? Cześć, z tej strony Jcob, witam na moim kanale, Jcob Kolekcjonuje. A? Kto wie, do czego to jest nawiązanie, to znaczy, że śledzi mnie od bardzo, bardzo dawna, natomiast oficjalnie witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Jcob na moim nowym kanale. Jcob Kolekcjonuje, tak, znowu powtarzam się nazwa, nad którą długo siedziałem, długo myślałem i wymyśliłem, natomiast odnosi się ona bezpośrednio do tego, moi drodzy, czym będziemy się tu zajmować, czym ja zajmuję się już od pewnego czasu prywatnie, a teraz dzięki właśnie temu całemu projektowi będę mógł dzielić to razem z wami. Co dzisiaj będziemy robić na tym pierwszym materiale na moim kanale kolekcjonerskim, no to pewnie po tytule i po miniaturce się już domyślacie, ale jeszcze słowem wstępu, moi drodzy, że to będzie też miejsce, które jest przeznaczone, żeby rozmawiać razem z wami, dzielić się przemyśleniami, ale też troszeczkę właśnie porozmawiać sobie merytorycznie, pootwierać boksy, ogólnie bawić się tym hobby. Więc już teraz zachęcam was do tego, żeby w komentarzach pisać, jeżeli macie jakieś fajne tematy, ciekawe tematy, które was interesują odnośnie tego hobby, o których mógłbym porozmawiać, albo jesteście dopiero początkującymi w tych tematach i potrzebujecie wskazówek, to piszcie komentarze. Ja tam będę odpowiadał, będę być może zapisywał sobie pomysły i być może już niedługo pojawią się jakieś pierwsze materiały, które są bardziej troszeczkę spokojne, przegadane, gdzie może jakieś analizy fajne albo po prostu parę ciekawych rzeczy będziemy mogli sobie razem przegadać. No i ten film też będzie pokazywał, jak troszeczkę wygląda setup cały, który będzie podczas breaków. Breaki oczywiście dostępne na stronie kartz.pl, tam zachęcam, moi drodzy, żeby zobaczyć sobie na stronę, wejść, zrozumieć. Zapraszam was też oczywiście na naszego Instagrama. No wszystko dzisiaj jest odpalane tak naprawdę, więc tam na Instagramie też bardzo fajna opcja zgarnięcia kodu rabatowego na ten pierwszy dzień breaków, żeby były znacznie tańsze, a raczej spoty były znacznie tańsze. Także tam zachęcam, ale zachęcam także do wbicia na naszego Discorda i na grupkę na Facebooku, bo tam także fajne promocje na sam początek naszej tej wspólnej działalności się pojawią na wspólne breakowanie. Breaki będą odbywały się też podczas live oczywiście na tym kanale. To będzie hub wszystkiego. Aczkolwiek mam nadzieję, że będzie się to też rozrastało. No dobra, ale już przejdźmy do tego otwierania, chociaż nie ukrywajmy. Jeżeli jesteście w hobby, to tego boksa już wielokrotnie widzieliście. Ja od niego chciałem zacząć na tym kanale z prostego powodu. Premier League, dla mnie moja ulubiona liga. Tutaj Bruno Fernandes, kapitan mojego fantastycznie grającego zespołu, gdzie nikt nie ma w ogóle żadnych wątpliwości do tego, co się dzieje w tym klubie. No ale jest to o tyle ciekawy box, moi drodzy, że jak nawet sami tutaj możecie zauważyć, patrzcie, wykorzystam teraz to. O, pięknie, Debut Edition, tak jest. Chodzi o to, że licencja na Premier League wróciła do Toppsa, no i oni właśnie to przejmują, a w samym boksie znajdziemy 3 autografy albo reliki, to są po prostu patche, albo jakieś inne rzeczy, ale najczęściej są to patche, więc mamy naprawdę fajnego boksa, wartego obecnie około 1500 zł. Mówię obecnie, bo nie jest taki prosty, żeby go dostać już gdziekolwiek. Jeżeli są, to naprawdę bardzo drogie.
Więc zapraszam na breaki, bo jeden z pierwszych breaków właśnie będzie odnośnie tego zespołu. Podzielimy to oczywiście sobie na zespoły Premier League, no jak można się domyślić. I teraz uwaga, no nie mam jeszcze tego profesjonalnego nożyka, więc musimy zrobić tak. Tak się otwiera boksy. KARTZ także jest, mamy podkładeczkę. Powyciągamy sobie wszystkie paczki. Jako że jest to Hobby Box, to mamy także tutaj Black Edge Edition Cards, trzy znajdujące się w każdej saszetce. No bo oczywiście z tej serii są też value boxy, są mega boxy albo coś takiego. Tam nie ma gwarantowanych autografów. Ja nie ukrywajmy, na tym kanale będę głównie skupiał się na większości, mimo wszystko kartach piłkarskich, które te autografy mają, chociaż nie ukrywam, że być może jakieś ataksy się pojawią, bo to też jest w sumie fajna zajawka i zawsze, zawsze będzie mnie gdzieś tam interesowało, jak to wygląda. No i tak jak powiedziałem, słuchajcie, też Premier League wraca do Toppsa, bodajże ostatni box Toppsa, jeżeli chodzi o Premier League, był 2018 na 19 sezon, potem przejęło Panini, teraz z powrotem do Toppsa. No to co, zaczynamy, moi drodzy, no delikatnie się stresuję. Zaczniemy sobie od właśnie Black Edge Edition, co tutaj ciekawego się trafi, będziemy mogli właśnie zobaczyć. Już widzę, że jest Leeds, już widzę, że może być nie do końca ciekawie. No i Carlos Tevez, Black Edge Edition. Zastanawiam się, czy troszeczkę bliżej by się nie przydało przybliżyć. O, no i teraz pięknie, prawda? Carlos Tevez, Nwaneri, fajnie, rookie card w tym secie bodajże. No i Dan James, bez numeracji, bez ekscytacji jakiejś większej. No i lecimy po kolei, jeżeli chodzi o boksy. Tak jak mówiłem, trzy autografy albo trzy patche, więc mam nadzieję, że coś ciekawego nam się tutaj trafi. Coś tam się świeci, bardzo dobrze. Lucas Digne, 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 pięknie. Guehi, Marc Guehi, Savio, Matt Sels. Ja ogólnie, Højlund, <laughs> hehe, to będziemy sobie też mówić. Jestem naprawdę, uważam, że całkiem design fajny, jeżeli chodzi o karty. Bardzo fajne inserty też tutaj są. Martin Odegaard, dużo kart bazowych, jeżeli ktoś zbiera karty bazowe, no to zdecydowanie, zdecydowanie jest to fajna dla niego opcja. Ha, Robert Sanchez. I w końcu mamy pierwsze Louis Saha z Fulham. Oj, to jest throwback karta. Bardzo ładna. Retro Threads. Louis Saha, no Louis Saha w ogóle jedny z Manchester United Saha bym bardzo chciał, kiedyś sobie go doszukam się. Ja go pamiętam oczywiście jeszcze z czasów PS-a, no to chodziło wtedy fenomenalnie. Tutaj Fulham, piękny insercik. Karty bazowe na razie sobie odłożymy. Kolejny insert, Pascal Struijk z pełną siłą, jak się zrobi prawo Pascala, no to tu, o, Pro Partnership, ale no nie jest to numeracja żadna, nie jest to nic aż tak ciekawego. I dalej idziemy. Beast Mode. To tutaj te insertów jest naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o wartość tego boksa do trafów, do hitów, to muszę przyznać, że jest naprawdę, naprawdę nieźle. Bardzo ładnie taka skóra węża to wygląda. Mamy też Nicolasa Jacksona, Pro Precision. No z tym Precision u niego to tak różnie bywało, ale bardzo fajnie też zrobiony tutaj hologram całości.
Idziemy dalej, no i mamy Emile Smith-Rowe, moi drodzy, nasz pierwszy autograf do 99. Bardzo ładna karta i uważam, że jeżeli ktoś jest fanem Fulham, to to jest zawodnik, którego warto mieć w kolekcji. Do 99 karta green, od razu sobie to wykorzystujemy, tak damy. No i mamy jeszcze tutaj West Ham i parę jeszcze kart oczywiście bazowych z Codym Gakpo na końcu. Na razie to ustawiamy tak, na końcu zrobimy sobie podsumowanie tych fajnych insertów, bo przed nami jeszcze naprawdę sporo, sporo paczek. Ruszamy dalej, słuchajcie, co tutaj jest. Uwaga, no nie będziemy na tych bazowych się skupiać, bo karty bazowe raczej nie są tymi, na które aż tak patrzymy. Fajnie jak są, jeżeli ktoś kolekcjonuje, to oczywiście możecie dać mi znać. Nottingham Forest, oczywiście badge, proszę bardzo, Nottingham, Brighton, więc jeżeli ktoś szuka i kolekcjonuje, warto, warto mieć. Oczywiście idziemy dalej, ale tutaj przede wszystkim karty bazowe. Cole Palmer, no jego mieć w podpisie jakimś fajnym, czemu nie? Semenyo, Raya i uwaga, uwaga, numerowany, numerowany Full Force do 75, tutaj postanowili pójść w efekt, mam Ugarte z tej serii do 75, to jest czarno-białe zdjęcie. Nie wiem, czy jestem wielkim fanem akurat takiego rozwiązania, ale to jest Ilya Zabarny. Tak, to będzie też bardzo ciekawe, że wszystkie nazwiska, które będę mówił, będą dość specyficzne. No tak czy inaczej, jeżeli chodzi o tego zawodnika, do 75. Zobaczmy, co mamy dalej. Insercik, bardzo fajny. João Gomes Generation Now. Idziemy dalej. Uuu, Kuku Cucurella. Kuku Cucurella Full Force, ale nie numerowany. Znowu mamy Retro Threads 2015-2016, Simon Francis z Bournemouth, Beast Mode Evanilsona. Mamy teraz Phila Fodena, też fajny insercik. No nie jakiś mega rzadki, ale zawsze fajnie zobaczyć. Andy Robertson, Nunesa rookie, Robinson, no i na koniec parę rookie kart, ale bazówki. Naszą numerowaną kartę umieszczamy tutaj, będzie z nami aż do samego końca, a my ruszamy dalej. Co możemy tutaj trafić? Boksik jest naprawdę konkretny pod względem ilości kart. Manchester City, proszę bardzo, jeżeli ktoś lubi, ja niekoniecznie przepadam. O, w ogóle to jest jedna z pierwszych kart Manchester United, Diogo. Nawet chyba mam jego podpis z tej serii, nie wiem, czy aż tak jestem fanem, ale no jest, jest. W razie czego, prawda? Botmanik, rookie card, no tych rookie card często no nie ma co ukrywać, nie kojarzy się aż tak bardzo, no ale tutaj bardzo, nie mamy Huijsena, Dina, tym razem już oczywiście w Realu, więc troszeczkę przestrzelony, nie pamiętam, kiedy był transfer tego zawodnika, ale jeszcze załapał się na Bournemouth, nie? Arsenal, proszę bardzo, mamy dwóch, <laughs> chciałem powiedzieć, rywali do mistrzostwa w tym momencie, przynajmniej tak to wygląda. A tutaj mamy do 50 Patrick Roberts. No i ładnie, ale nic, nic wielkiego. Numerowana karta.
Znowu Generation Now, Livramento, fantastyczny zawodnik. Mark Noble, jeden z największych graczy, jeżeli chodzi o West Ham. Tutaj akurat sezon 2016-2017, bardzo fajnie. Mitoma i Anigra z Brighton. Brighton na zawsze w serduszku, bo tak też rozpoczął się tak naprawdę mój kanał. Diallo, mam tę kartę akurat w jednym z breaków też mi się trafiła, więc insercik do mnie oczywiście trafił. Konate, no i poza tym Iwobi, Areola i nic więcej raczej ciekawego tutaj nie będzie. Kolejna paczka, kontynuujemy, proszę bardzo i lecimy. No i to jest też ciekawe, Kone, rookie card. Nagle nam zniknął troszeczkę z radarów, jeżeli chodzi o Manchester United. Nie wiem, co się do końca z nim dzieje. Chyba nie do końca jest wybierany też nawet w tych drużynach U. Cunha, no tutaj żałuję, że nie ma go tak naprawdę, jeżeli chodzi o tutaj Premier League, bo w na przykład Summer Signings, jako że Manchester nie dostał się do żadnej rywalizacji z UEFA, czyli mówimy tutaj o Champions League, Europa League i Conference League, to nie ma też jego karty w tamtym secie, co mnie boli, bo no mało, mało Cunhi mamy, jeżeli chodzi o Manchester United. Chyba że no, trzeba by zastanowić się, czy może jest jakaś karta, ale wydaje mi się, że jeszcze nie było takiej oficjalnej. Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej. Joelinton, Maddison, o, rzuca pięknie, McNeil, Reece James i mamy Kepę i to jest znowu numeracja i De Ligt, moi drodzy, do 75. Ciekawie, ciekawie, fajnie, że numerowany zawodnik Manchester United, mnie to zawsze cieszy. I mamy tutaj sytuację znowu tego czarno-białego wyboru, no każda karta do 75 będzie czarno-biała. Matthijs de Ligt dołącza do naszego grona hitów, a my patrzymy, co tu jeszcze jest ciekawego. Tekers, Full Force, które już widzieliśmy. Mamy także Gravenbercha i McAllistera, jeżeli chodzi o Pro Partnership. Bardzo fajny ten insercik, podoba mi się. Beast Mode Beto, Robbie Fowler z Pro Precision. No i mamy też podpisik kolejny, nie spodziewałem się. Nick Pope z Newcastle United. Fani Newcastle muszą mi powiedzieć, jak akurat traktują tego zawodnika. Do 150, więc wybitnie pod względem, jeżeli chodzi o numerację, nie jest. No ale sam zawodnik w sobie, wydaje mi się, jest dla Newcastle dość istotny. Teraz nie wiem, czy Ramsdale nie broni, ale to jest chyba raczej z, nie wiem, czy z wyboru, czy po prostu z kontuzji. Pope też w serduszku za te wszystkie czasy, jeżeli chodzi o FIFA, gdzie był po prostu fenomenalny. No dobrze, moi drodzy, mamy dwa podpisy, więc tutaj w teorii aż tyle więcej ich już nie będzie, no bo gwarantowane są trzy podpisiki na box. Ale my lecimy dalej, nie poddajemy się. Munoz, Ruben Dias, mamy także Murillo, przemilczę, João Gomez, Mitoma, Livramento po raz kolejny mieliśmy go w insercie, Romero, Caicedo, no Caicedo to akurat bardzo dobry zawodnik, trzeba przyznać. Declan Rice, ten sam przykład, Manuel Ugarte, o tym zawodniku to moglibyśmy mówić, ale insercik, no jest jaki jest, ok. Generation Now Fabio Carvalho, Tekers Ndiaye, Ollie Watkins Pro Precision, I Beast Mode Palmieri. I proszę bardzo, Gianfranco Zola, Chrome King, tutaj oczywiście no dla Chelsea wiadomo, ale nie, to jest insercik zwykły, to nie jest żaden podpisik. No ale sam Chroma Kinga, jak mam, mogę pokazać, a nie mam nigdzie pod ręką, ale mam Nemanja Vidicza właśnie w Chrome Kingu. Szkoda, że nie z podpisem, bo jest możliwość, że jest Chrome King w podpisie. No i muszę przyznać, że robi ta karta wrażenie. Zola oczywiście. Crystal Palace. Crystal Palace, które potem przedstawia nam Rodriego, Aina, Andre Onana. Karty, które są bazowe i jak przejdziemy przez karty bazowe, to dotrzemy do insertów, a w insertach będzie nie kto inny jak Bournemouth. Znowu, no mówię, fajne są te loga. Tekers, Sar, Jamie Carragher z Liverpoolu jako insercik, bardzo fajnie wyglądający. No, kontrowersyjna postać, szczególnie teraz dla fanów, mam wrażenie, możecie mi też napisać fani oczywiście Liverpoolu, co myślicie o nim? Czy Salah? Jesteście Team Salah czy Team Carragher? I znowu Dwight Yorke, oczywiście tutaj grający jeszcze dla Aston Villa, ale znowu mega fajnie ten Chroma King wygląda, zapakowany. Naprawdę jestem wielkim fanem tego designu, że jeżeli bym szukał Vidicza jakiegoś, to jak dla mnie jest to opcja. Moi drodzy, dwie paczki do końca, dwie paczki do końca. Parę ciekawych kart trafionych, ale przed nami na pewno przynajmniej jeszcze jeden autograf. No i mam nadzieję, że jakaś jeszcze karta numerowana wpadnie, więc czy coś tu jest? No coś tu jest, ale tych insertów tam jest tyle, że ciężko Marmoush oczywiście przewidzieć, co się akurat trafi. Amada podpisik też by siadł jak najbardziej. Virgil van Dijk, Martinelli, Rutter, Burn, Dan Burn, Bergvall, też chyba przyszłość dla Tottenhamu, Enzo, Christie. No i Joško Gvardiol. Mamy numerowaną kartę do 99. Tak wygląda ten chrom, która 77 na 99. No więc bez szału, bez szału. Tutaj też mamy do 99, prawda? Więc ten efekt tego chromy, tego zdobienia jest taki sam. Zaraz sobie oczywiście go tutaj wpakujemy do folii. No i czy wygląda na to? Wygląda na to, jeżeli teraz żadnego tutaj podpisu nie będzie, że w ostatniej paczce powinien nam się podpis trafić. Daniel James. Wygląda jak nie Daniel James, to jest w tej perspektywie. Idziemy dalej. Brownhill. O, Gold Lion Mitoma. <laughs> Bardzo ładna karta, bardzo ładny insert po raz kolejny. Ładne są te inserty. O, tej perspektywie wygląda chyba najfajniej, nie? O, mam takiego w Garnacho. Hech. Ale wygląda ten Mitoma naprawdę świetnie. Zaraz go sobie zapakujemy. Ten Mitoma, czuć jakość, różnicę jakości mam wrażenie pomiędzy tymi dwoma kartami, jeżeli chodzi o na przykład ten Gold Lion Mitomy, no a właśnie taką zwykłą kartę insertową. Tak samo jest zrobione te Chrome Kingi. To są te inserty lepsze. No a my, moi drodzy, zmierzamy do ostatniej paczki i według moich wyliczeń wszystkich Manchester United nad Manchesterem City, niech tak pozostanie, co nie?
Według moich wszystkich obliczeń i wyliczeń i tak dalej, i tak dalej, w tej paczce będzie podpis, więc zobaczmy, w którą stronę pójdziemy, co uda się jeszcze nam zgarnąć. Idziemy. Tielemans. Riyad. Ederson. No już wiadomo, że no niestety to jest problem kart, że nie wszystko jest aż tak aktualne. Shea Lacey. Mam jego kartę z podpisem, nie znumerowana, ale podpis jest. Rookie card. Może, jeżeli chłopakowi wyjdzie, być wiele warta. No i mamy tak. Tyrick Mitchell, Full Force. Mamy Breakthrough Baller, Myles Lewis-Skelly oczywiście. Idziemy dalej. Pro Partnership, Pires i STV. Kto dalej? Okej. Larsen, no nie najlepszy Charles Wolves, trzeba to powiedzieć, ale Pro Precision gdzieś tam jest, zeszły sezon zdecydowanie lepszy. Martin Odegaard, no jego z podpisem trafić to trzeba nawet nie będąc fanem Arsenalu, trzeba by docenić. No i teraz mamy patch Summerville, no i jest to oczywiście karta numerowana do 150, Official Memorabilia, trafiamy patch, tak zwany plain dla mnie, to są te najmniej ciekawe, uważam, Player Worn Relic, no, czyli po prostu miał go założone, ale nie wiadomo kiedy tak naprawdę. Czy jestem fanem, powiem wam tak między nami, czy jestem większym fanem patchy czy podpisów? Dla mnie podpisy ponad patche, ale no najlepiej połączenie tego dwóch. Do 150, więc też nie jakoś wybitnie, no ale jest, tak? Mamy, czyli już finalnie tutaj więcej nic nie będzie, czyli trafiły nam się dwa podpisy i paczyk, trzy hity, tak jak było gwarantowane, tak i jest. Moi drodzy, czas podsumowań tego boksa. Pokazuję wam te fajniejsze inserty, no i ta jest Gold Lion oczywiście, Mitomy, bardzo fajna karta. Mamy też Chrome Kinga Dwight Yorka oraz oczywiście Zole Chrome King. Bardzo fajne karty. Jeżeli chodzi o numerowane, jakie w tym boksie nam się trafiły, no to jest oczywiście Roberts do 50. Mamy także Mathiasa de Ligta, ta karta zostaje, no znaczy wszystkie zostają u mnie, natomiast Mathias de Ligt do 75 także się trafił. Ilia do 75 i Joško Gvardiol do 99. A jeżeli chodzi o podpisy, to Emil Smith-Rowe do 99, Nick Pope do 150, no i do 150 też Summerville z West Hamu. No i tak oto box Premier League Topps 2025-2026 jest już za nami i za nami też jest inauguracja tego, moi drodzy, kanału. No i cóż mogę na koniec powiedzieć? Cieszę się, że zaczęliśmy w końcu. Mam nadzieję, że strona Wam się podoba. Zapraszam na kartz.pl, raz jeszcze będę to powtarzał. Zapraszam na naszego przede wszystkim Instagrama, tam zawsze informacje o tym, o nowych breakach, o ciekawych wydarzeniach, tak samo jak na grupie na Facebooku i na Discordzie, gdzie ta społeczność, mam nadzieję, będzie rosła. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.